Siema, siema chłopaki, ogółem to jest mój pierwszy film, który wrzucę na YouTube'a. Pierwszy film, który nie będzie jednocześnie shortsem. Będzie to trochę dłuższy film, ale będzie git. To idę odebrać model, bo tak zbieram modele i nie widać tego na YouTubie, ale tak zbieram modele Hot Wheels, głównie Hot Wheels, więc pokażę wam co i jak, jak będę koło galerii. No ale albo coś wam może dogram wcześniej w tramwaju, ale to zobaczymy, no, więc no. Tutaj ogólnie jest tunel, którym będę wjeżdżał, o tutaj, tym tunelem do Galerii Krakowskiej sobie dojdę, więc no, wszystko zobaczycie, jak będę w tramwaju, albo jak będę wysiadał. Sobie jechał tramwajem, tak to wygląda. Będziemy do galerii jechali tramwajem, więc wsiadam i to na razie tyle, siema. Ogólnie w galerii i potem idziemy do Empika jak coś. Ogólnie Lamborghini odebrane, tak się ono prezentuje, ale nie wiem, czy je mam zwrócić, bo widzicie, karta jest zagięta, więc nie wiem, czy jest, widzicie, tu jest zagięte i tutaj też, więc napiszcie mi, czy mam je zwracać, czy nie zwracać. Szybka przerwa na żarełko i lecimy na tramwaj.